Podkarpacie jest innowacyjne, P S L jest nowoczesny i tradycyjny, więc innowacje też są potrzebne w każdym miejscu. Innowacje mamy we wtorek i w środę w Rzeszowie na temat turystyki, agroturystyki, ekoturystyki, a nasze całe Podkarpacie, Pogórze Strzyżowskie, Dynowskie, Bieszczady, Lubaczowski powiat, to są ci regiony, które są piękne, jest pięknym dziedzictwem kulturowym krajobrazu naszego i to trzeba pokazywać, trzeba to, trzeba to zwiedzać, trzeba tutaj zapraszać ludzi. O to będziemy dbać i walczyć, bo to są też miejsca pracy. Turystyka dzisiaj jest trzecią gałęzią przemysłu na świecie, a w niektórych regionach mogą być zakłady i fabryki. W niektórych obszarach i gminach może być agroturystyka, turystyka, hotele, czy chociażby turystyka uzdrowiskowa, bo taka szansa też istnieje chociażby w Brzozowie.
Ja chciałem powiedzieć o pakiecie, jaki przygotowujemy, przygotujemy na wybory samorządowe. Wspólnie tutaj z politykami Polskiego Stronnictwa Ludowego i z Sejmikiem Województwa, myślę, że również z burmistrzem, burmistrzem miasta Brzozowa, chcę przygotować nowy pakiet dla Brzozowa. Pakiet przede wszystkim to, co powiedział pan minister, może trzeba wrócić do pomysłu Brzozów jako zdrój. Trzeba zrobić specjalną podstrefę ekonomiczną. Takie rozmowy trwają w Strzyżowie, takie rozmowy trwają, będą trwały w Brzozowie. Myślę, że to jest dobry pomysł na aktywizację, na e, aktywizację i spadek bezrobocia, bo to jest największy kłopot tutaj na ziemi brzozowskiej. Odnosząc się do słów pana ministra, byłem speakerem dotyczącym w kwestii utworzenia Wydziału Lekarskiego na Wydziale na Uniwersytecie Rzeszowskim. Jest bardzo duża szansa, że ten wydział powstanie i potwierdzam tu jakość leczenia w szpitalu brzozowskim i nic nie stoi na, na przeszkodzie, żeby tu nie były właśnie wydziały kliniczne, żeby tu przyjeżdżali studenci się uczyć, bo przecież jest chemioterapia, przygotowanie do przeszczepu szpików, bo jest chirurgia onkologiczna z bardzo dobrymi, mocnymi nazwiskami, jest chirurgia ogólna, chemioterapia, radioterapia, brachyterapia. Ja jako konsultant do spraw urologii pomagałem rozwinąć brachyterapię w Brzozowie. Po to zrobiliśmy piękne spotkanie interdyscyplinarne, gdzie wszystkim lekarzom, urologom powiedziałem: kochani, kto do operacji, to do operacji, który pacjent do, do radioterapii czy brachyterapii, kierować go trzeba do Brzozowa. To jest podstawa sukcesu między innymi zakładu brachyterapii. To jest również mój wkład, nasz wkład w rozwój Brzozowa. Stoimy na tym pięknym rynku, który kosztował siedem milionów złotych, ale musimy wiedzieć, że ponad cztery miliony to jest z programu rozwoju naszego, program roz... P R O. I to R P O, Regionalny Program Operacyjny, to myśmy dołożyli do tego pięknego budynku. Pamiętamy, jak on wygląda. Tam jest piękny herb, który, którym Brzozów się szczyci. Ten pracowity, dobry Brzozów, którego zawsze stawiam za wzór we wszystkich wystąpieniach. Ten Brzozów mam zawsze na myśli, mówiąc o Polsce lokalnej w Rzeszowie. Ten Brzozów, że nie tylko Rzeszów i Mielec, ale również przede wszystkim Brzozów, bo tu żyją ludzie dobrzy, pracowici, ci, którzy są gospodarni. Popatrzmy, dzisiaj rozmawiałem z burmistrzem na ten ratusz, że on ma wymiar troszkę taki bawarski, troszkę taki jak z bajki, jak się go pięknie podświetli wieczorem. Nie ma tu co narzekać i ci, którzy narzekają, że tu coś jest źle zrobione, absolutnie nie mają racji.
My wywalczyliśmy obwodnicę Brzozowa. Jest wielki spór, bo ktoś mówi, tak, ja przyszedłem do władzy dziesięć miesięcy temu, ja wywalczyłem obwodnicę, a ja powiem tak. Ten, który był przeciwko i namawiał ludzi przeciwko tej obwodnicy, teraz szczyci się, że on wywalczył. Nie, to ten rząd przewidział taką inwestycję. To my jako Sejmik Województwa Podkarpackiego przyznaliśmy pieniądze, a pozwolenia na tą budowę było do trzydziestego czerwca. To obecna ekipa, gdyby tego nie wykorzystała, to byłby wielki, karygodny, niewybaczalny błąd. To ja ludziom z Humnisk mówiłem, kochani, jest dobro wspólne, jest dobro wyższe, bo obwodnica jest dobrem wyższym, bo tu giną ludzie. Musimy to uszanować. Myślę, że te wszystkie protesty, które były związane z obwodnicą, w tej chwili się jakby wycisz-, wyciszyły. Teraz jest problem inny, że te siedemdziesiąt milionów może być za mało, że kosztowna obwodnica, ona może kosztować więcej. Został pierwszy przetarg, przetarg unieważniony, będzie następny. To jest nasz wkład, nasza propozycja dla ziemi brzozowskiej. Kto tego nie widzi, to albo nie chce widzieć, albo ma ciemne okulary. Chcę powiedzieć jeszcze jedną. Piękna bazylika starowiejska, która tutaj jest w Starej Wsi, pierwotnym osadnictwie tu na tej ziemi, to była właśnie Stara Wieś. I tam piękna bazylika jezuicka skorzystała właśnie z programu rozwoju, programu Polski Wschodniej, gdzie było półtora miliona euro i została odnowiona. To ten rząd wynegocjował ten, ten program, tą możliwość i musimy o tym mówić. Niedawno by, były również doniesienia, że będzie kontynuowany ten program, bo przecież po drugiej stronie tam są prochy, tam gdzie wychował się Jan trzeci Sobieski, tam jest, są również nasze korzenie. O tym musimy wiedzieć, że na kolegiatę brzozowską to ten sejmik dawał na renowację. To w piśmie na otwarciu sali w Starej Wsi cytowałem to o pracowitych ludziach i gospodarnych. Bo tak jak powiedziałem dzisiaj do ministra, złotówka nigdy w Brzozowie poza stół nie spadnie. Ona jest zawsze dobrze wykorzystana. To jest sala gimnastyczna w Starej Wsi, to jest sala gimnastyczna w Humniskach. O tym wszystkim musimy mówić i to jest nasz przekaz. Namawiamy do tego, abyście wszyscy Państwo, mieszkańcy Brzozowa i powiatu brzozowskiego wybrali naszych kandydatów. Jest Marek Owsiany, jest pan minister Kosiniak-Kamysz, którego serdecznie polecam wszystkim jako najlepszego kandydata, który jest wiarygodny, odpowiedzialny, mądry, który będzie godnie nas reprezentował w Parlamencie Europejskim.